Z tej strony Gabrysia i Karol, świat. I słuchajcie, ja już trochę bez was przechodziłem, ale słuchajcie, dzisiaj przechodzimy mega easy obby. Na sam start takie, wiecie, obby na rozgrzewkę. I w ogóle nie musicie załapkować, ale możecie załapkować filmik. Dobra, przełazimy dalej. Checkpoint. Okej, dostaliśmy nową odznakę. O, co to było? To jest jak coś świąteczne jeszcze. Czy to się da tak oszukać? Nie, nie no kurde, nie skończyłem. Nie no super. Czekajcie, bo ja muszę to oszukać. Nie, nie da się. Tak daleko nie da się skakać. Ale to jest easy. Takie coś. Ja nie lubię takich... O co to? Aha, to, to, to naprawdę takie łatwe. Czekajcie, cyk. Okej. Cyk. Następny cyk. Okej, przeszłem następny stage. Okej, okej, okej. Okej, okej, okej. Przechodzimy to. Zawsze ja się dziwię, czemu ludzie tego nie umieją przejść. O, drogi tam. A pokażę wam teraz. Nie no. Nie rozumiem, czemu ludzie tego nie przejdą. To jest tak naprawdę czasami łatwe, ale czasami trudne też. Okej. Dobra, pokażę wam trik. To złe, bo przechodzi. To dobra. Widzicie? A to złe? Aha, jedno było złe. Super. To dziwne, bo zawsze są dwa. Chyba dwa są dobre, tak? A drugie? Nie, dobra, dwa są dobre. No to na, środ- na środek nie mogę. Okej. Cyk, cyk, cyk. Co? Okej, okej. Widzimy się, jak przejdę to. Już przeszłem następny ste... Ej, czemu nie mogłem podskoczyć?
Przeszedłem. Karolku, jak przeszedłem.
Dobra, to była moja mama. Bo ja mam czasami problemy z wymową. A co? Ja nie chcę nic kupować, czekajcie. Przełożę tą kuleczkę. Okej. Usunąłem to.
Od razu sko- Uff, myślałem, że to zabiję, nie? Widzicie na mnie? Zobaczcie, breakdance. Dobra, no to jest chyba łatwe. Aha. Co, co, czekajcie. To jest easy. No nie dziwię się, bo to jest easy obby. To jest. Zobaczcie, ile to ma procent. Możliwe, że przedzielę to na na przykład dwa odcinki lub trzy. Bo nie chcę wam przedłużać. Tak wiecie, że by trwało trzydzieści minut. Tak na przykład Wojana i Abera ten. O nie no, super. Dobra, słuchajcie. Okej. Okej. Okej, okej i okej. No, słuchajcie, moje odcinki raczej będą najdłuższe. Co? O co chodzi? Aha, żółty chyba zabija, tak? A, w ogóle, czy wy będziecie mieli jakieś zwierzę? Dajcie znać. Jednak to nie było trzeba na białe. Oła. Dobra, dalej, dalej, dalej. Dalej, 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 dalej. Okej. Okej. Co? Widzieliście, że nie dotknąłem. Co? Teraz to dotknąłem. U, u. No, co? W każdych grach mi się psuje. Co to jest? Aha, to to. Dobra, to słowem. Żeby mnie nie denerwowało. Patrz, widzimy się, jak to przejdę. Idealnie, gdy zapauzowałem, to już oczywiście ten. Przeszłem. Okej, to jest łatwe. Easy. Może jeszcze dzisiaj zagram sobie ten. W Stumble Guys nagram odcinek. Może zrobię taką zasadę, że codziennie o osiemnastej filmy. Ojej. Lub dwa razy w tygodniu. No nie wiem. Albo jeden dzień przerwy, a jeden ten. Nie przerwy. Okej.
Okej, następny stage. Okej, nie znam tego. Nie powiem, co, co mi to przypominało. Czemu raz dostaję te... Aha. To które mam? No. Na które mam wchodzi? Aha, na to. Przecież ja na to weszłam. Dobra, dziwne. Okej, next. Jak zostawicie tu kilka łapek w górę, na przykład z dwadzieścia, to może zrobię z moją siostrą Gabrysią ten wyścig parkurowy. Pewnie wygram, no. Ale mój kolega by z nami wszystkimi wygrał. Z dużo osobami. Nawet z wami, jak chyba że jesteście lepsi od niego. Okej. Dobra. Ja czasem się nie odzywam w parkurach, nie wiem dlaczego. No widzicie? Właśnie się nie odzywam. Widzimy się, jak to przejdę. Bo pewnie mi to długo zajmie. Dobra, następny stage przeszedłem. Okej, wchodzimy na to. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. O! Wiecie? Wszyscy prawie tak przechodzą, a ja tak. Nie no, super. Teraz to... O! Ja nie lubię takich cieniutkich rurek. Przed chwilą byłem tam, gdzie te lizaki. Radio za dwieście Robux. Co nie? Może kiedyś jeszcze będę miał Robux. Kupię dla odcinka. Mam już czterdzieści dziewięć. O, poziom dwa, super. Mam portal. Aha, ja nie zauważyłem, bo myślałem, że co nie? Że trzeba skakać po tych białych, bo widzicie? To niebo? To. To na niebieskie. Tego nie widać prawie. Nie wiem, co. Dobra, które dobre. Okej, to złe. To dobre. Co? To źle sprawdziłem. To to. Tak. Cyk, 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 cyk. Ojejciu. Wierzcie, właśnie takiej rurki cieniutkiej nie lubię. Ona jest cięższa jeszcze niż o to. To.
W ogóle tu jest fajna muzyczka, nie wiem, czy słyszycie. Ale to jest fajne. Taka uspokajająca. Takie to jest obby łatwe, żeby się uspokoić na przykład. Czerwony, dobra? Aha. Nie! Cyk. Cyk, cyk, cyk. Ale fart! Nie no, nie fart. Widzicie to? Okej, to jest łatwe. Cyk. To jest łatwe. Nie dziwię się, dlaczego to się nazywało Mega Easy Obby. Aha, to jest ta ścianka, ale ją lubię. O, tam był początek, widzicie? A, my tu z, ten się ścigaliśmy, wiecie? Z moją siostrą i z moim kolegą Antkiem. I z Gaby przyjaciółką. Mhm. Znowu czerwony zabija, super. Ten, kto liczył mi śmierci, niech na, na, na przykład... Y, o Jezu. Ciekawe, ile miałem już śmierci. Nie no, super. W ogóle wi- ładnego mam skina chyba. Nie wiem. Nie no. Okej, okej. Dobra, która jest dobra? Pff. Oczywiście zginąłem. To na pewno. I to. Nie no, super. Ktoś mi liczy śmierci, mam nadzieję, że tak. O, ja tego nie lubię czasami. Ale to jest za łatwe. Czasem. Dobra, następny stage. Chyba wiecie, że tak, na pewno zrobię dwa filmiki takie. Hm. dwadzieścia minut to raczej najwięcej y, na naszym kanale. Ła. Ten, kto liczy mi śmierć, y, no to nie wiem, ile doliczył. Już pewnie ze sto. No super. A wiecie co? Taki można sposób zrobić. Okej, super. Przeszłem sobie.
No to jakiś taki dziwny skin, elo, mordo. Ciekawe, czy wiesz, że ja nagrywam. To może się ucieszę, jak zobaczę ten filmik. Wiecie co? Wy byście się ucieszyli, jakby na przykład yy, obstawiajmy, ja nagrywał. No to by, wy byście się ucieszyli, że y, jesteście na filmiku, jakbyście wiedzieli, że ja nagrywam. No, super. O, fort. Aha. Nie. No. Dobra. Tam zaczynaliśmy, widzicie tą wyspę i my tu się ścigaliśmy. Ale ja już wyszłam, bo mi się nie chciało ścigać. Bo dwa obby przeszłem. Ten gościu mnie goni. On się pewnie dziwi, że, że ja tak szybko idę. Pewnie znowu czerwone zabija, więc nie będę wchodził. Dobra, niedługo pewnie. Okej. Tu ścianek pewnie nie można dotykać. Tak, nie można dotykać, ale to jest łatwe. Nie no. Choć czasami obby potrafi zdenerwować, prawda? Tego, kogo czasami obby denerwuje, zostawia łapkę w górę, bo mnie tak. Czasami obby denerwuje. Jak takie mega trudne wybierzesz sobie. Ja na przykład kiedyś uciekałem z moim kolegą. Ten z McDonalda, no i nie fajne było. Nie polecam y, ucieczki z McDonalda, bo to jest nudne. Chyba że mister Fast Food. To polecam. Grałem w to. No. Okej. Aha, za trzydzieści Robux skip etap. Wiecie, że jak raz zginę chyba na etapie, to wtedy mi się to pokazuje. Strzałka. O, ja to nazywam minami. Bo to są miny, co nie? To tak wygląda trochę. Choć te białe nie pasują mi do miny. Okej. Co? Co mi jest? Dobra. Cyk. Cyk. Fart. Czasami mam farta na obby. W ogóle mam farta w życiu. Że na przykład mam takich fajnych widzów. To jest łatwe. Okej.
Cyk, cyk. Ja szybciutko przechodzę. Mhm. Ten, kto liczy, to, to ja go nawet trzy odcinki z tego będą, nawet cztery. Pewnie niedługo nagram zaraz. Jak skończę ten, to nagrałem wam drugi. Bo nie chcę, żeby też był za długi, bo by nie było fajnie. Bo ja nie lubię jak, co nie? Bo ja raczej gram y, pół godziny. Co nie? Ja się boję, że jak oglądam na przykład y, jakiegoś youtubera, to y, boję się, że zabraknie mi czasu. I jak jestem w połowie filmu, to ja się denerwuję, jak y, już koniec. Nie. Ja bym skipnął sobie tu stage za trzydzieści Robux, ale mam na razy trzynaście, trzynaście. Okej, dobra. To nie jest trudne. Dobra, słuchajcie. Na tym etapie się już zatrzymujemy i druga część niedługo. Pa!